Czy wiesz, że język jest jedną z przyczyn nieświeżego oddechu? Aquafresh to pierwsza w Polsce szczoteczka, która czyści zarówno zęby, jak i język. Jej unikalne gumki usuwają pięć razy więcej bakterii niż podczas mycia samych zębów. Aquafresh Extreme Clean. Szukaj pomarańczowych gumek na opakowaniu.
Jest coś, co w naszej pracy liczy się najbardziej. To wasz uśmiech.
Kto ma najniższe stawki na rynku? Proszę. Minuta w sieci Sami Swoi dwadzieścia cztery grosze, proszę. Na stacjonarne Sami Swoi dwadzieścia cztery grosze, proszę. Do innych sieci Sami Swoi siedemdziesiąt dwa grosze, proszę. Sami Swoi, po prostu tanie gadanie.
No to, no jaka sprawa?
Ile?
Nie no.
To chyba przelew.
No, no to chodźmy do tego taty banku.
Trochę pada.
Nie no, kropi ledwie. No jakby tata był do przodu, to by miał konto w banku internetowym. Wygoda, luz, przelewy bez wychodzenia z domu.
A za ile?
<laughs> Za grosze, no, góra za zeta.
A ja wolę za darmo.
No tak, każdy by wolał. Żeby jeszcze potwierdzenie na komórkę przychodziło z banku. I żeby można było wszystko załatwić przez telefon. No, i do oddziału też pójść, w razie czego.
Dobrze kombinujesz.
Ale sam mówiłeś, wszystkiego mieć nie można.
Można.
Można?
Synu, jak tatuś wybierze bank, to nie ma bata. I N G. I N G Bank Śląski, synu. Solidna marka, setki oddziałów. I do tego wszystko masz przez telefon lub internet.
Już przelałeś. <laughs> Zaje fajnie.
I N G Bank Śląski. Taki duży, a taki internetowy.
Dlaczego codziennie daje pani swojemu dziecku Actimel?
Tomek, kiedy się bawi, nie zwraca na nic uwagi. Chociaż uczę go, żeby nie wkładał do buzi brudnych rzeczy. Często to robi. A wiadomo, że tam mogą być szkodliwe bakterie. Dlatego każdego ranka daję mu Actimel, który wzmacnia jego naturalną odporność.
Actimel zawiera ponad dziesięć miliardów żywych kultur bakterii L K C i Defensis, które pomagają naturalnie wzmacniać odporność przeciw szkodliwym bakteriom.
A Tomek uwielbia jego smak.
Actimel pomaga naturalnie wzmacniać odporność. Działanie potwierdzone naukowo.
Psiakość, znowu to zrobiłem. Ma szmaty niedobrze.
Dulux Kolory Świata to farby wyjątkowo odporne na zmywanie.
Dobry pan, dam mu kość.
Teraz z łatwością usuniesz ze ścian codzienne zabrudzenia. Dulux.
Badania dowodzą, że działanie Benecolu jest naprawdę skuteczne. Teraz możesz to sprawdzić sam.
Jeśli po dwóch tygodniach stosowania Benecolu twój poziom cholesterolu nie zmniejszy się, zwrot pieniędzy gwarantowany.
Benecol, ekspert numer jeden w redukcji cholesterolu.
Złote życie w aksamicie.
Złota promocja chusteczek Velvet. Do wygrania tysiąc złotych motylków i sto tysięcy złotych na kartach bankowych. Zbieraj klipsy i elipsy z opakowań.
Velvet, proszę.
Witajcie dziewczyny. Zaczynamy misję wiosna. Wypełnij misję. Codziennie pij nową karotkę i rozkwitnij na wiosnę. Karotka. Codziennie piękna od nowa. Do jutra, dziewczyny.